Cześć! 31 maja o godzinie 18:00 na naszym kanale YouTube Atnel ruszamy z live'em, podczas którego odpalimy długo wyczekiwany kurs HTML dla elektronika. Ale o co z tym chodzi, możesz się zapytać. Ano w sieci możesz znaleźć dużo kursów do HTML-a, CSS-a, JavaScripta, tylko zazwyczaj są z nimi dwa problemy. Pierwszym problemem jest to, że taki kurs często jest rozdzielony na 10 części. 3 części do HTML-a, 4 do CSS-a, 6 do JavaScriptu i tak naprawdę ciężko jest się w tym wszystkim połapać. Albo po takiej serii minikursów, kiedy przyjdzie co do czego i będziesz musiał zrobić stronę internetową dla klienta, no to pojawia się problem, kurczę, od czego by tu zacząć. Po naszym kursie HTML poznasz nie tylko podstawy HTML-a, CSS-a, JavaScriptu, ale nauczysz się kiedy, z jakich właściwości CSS-a warto korzystać, będziesz potrafił napisać własne skrypty w JavaScripcie i przede wszystkim nauczysz się tworzyć własne, proste, ładne i przejrzyste strony, responsywne strony internetowe.
A ponieważ, jak Paweł na początku powiedział, jest to kurs HTML dla elektronika, no to w pewnym momencie do dzieła wejdę również ja, bo zajmę się właśnie techniką embedded, czyli jak zaimplementować tą całą wiedzę, którą przekaże Paweł na temat HTML-a, skryptów, a nie tylko, WebSocketów, dodatkowych rzeczy właśnie w mikrokontrolerach i to począwszy od 8-bitowców takich jak AVR, gdybyś chciał na nich stawiać swoje strony, zaprezentować to, co mierzą one, jakieś czujniki, chciałbyś po prostu bezpośrednio na stronce. Jest to możliwe, tylko właśnie potrzebna jest ta cała wiedza, nie tylko wycinek HTML-a, nie tylko JavaScript, wszystko razem, dlatego zebraliśmy to do kupy, a na końcu ja wchodzę, pokażemy Wam ciekawe przykłady również na ESP, gdzie będzie i o kamerach, o transmisji obrazu, live, nie tylko same ciekawe, smaczne kąski, co jeszcze będziemy zapowiadali tuż przed live'em w naszych mailach. A zatem zapraszam Was serdecznie na tego live'a w piątek 31 maja o godzinie 18. Nie zapomnij wejść, przygotować sobie pytań.
A jeśli nie wiesz jeszcze i nie słyszałeś o tym, czym jest kurs HTML dla elektronika, to wbijaj koniecznie na kurshtml.atnel.pl. Tam znajdziesz więcej szczegółów.
Zobaczcie, jak to się fajnie rymuje. Kurs html.atnel.pl. Zapraszamy, wbijajcie na stronę jak najszybciej i nie opuśćcie naszego live'a.
Zapraszamy.
To by było na tyle, Paweł, chyba uciekamy.
Do zobaczenia.
Na razie.